Mistrzu!
Wyjebmy młodziutkiego i jeśli nie, jeśli nie zakończy się gra, bierzcie przycisk i dawajcie na mnie.
Mistrzu! Nie! Nie, oj nie, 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 oj nie, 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 oj nie, nie, byczku. Oj byczku, oj byczku, nie, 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 jak, jak, jak mnie wywołtujecie, to przegracie, bo on zrobi reaktor i przegracie.
Chyba że ktoś inny, ale to jest młodziutki. Nie przegracie, nie przegracie.
Jak...
To jest młodziutki sto procent, kurwa.
Misia, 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 jeżeli mnie wywołtujecie, to przegracie, ponieważ jest, e, będą trzy osoby, on zrobi reaktor i, i, i was
Przysięgam wam, przysięgam. Nie, no ale co ty pierdolisz do misia? Nie, no kurwa, to jest młodziutki!
Dla kogo dałeś, Misia?
zapierdoli. To jest
Na kogo
Czemu się to
piekarz.
dałaś?
słuchacie, kurwa, to jest młodziutki!
Misia,
Misia, na kogo
Kurwa!
posłuchaj mnie.
dałaś? Misia.
Mnie znasz dłużej.
Misia.
Nie, Misia na mnie
No.
Na kogo dałaś?
zagłosowała, bo kurwa liży dupę dla młodziutkiego.
Na piekarza.
No właśnie.
No, na piekarza dawaj, mistrzu.
Nie, no jesteście głupi, jesteście głupi.
No, no. Nie! Pi- mistrzu, ty idioto!
Ja pierdolę, nie, no czemu nie na młodziutkiego, kurwa?
Ty debilu! Dobra, róbcie te taski, duchy taski!
Dobra, zos- został mi chyba tylko jeden. To chodź ze mną.
Szmato czerwona.
<laughs>
O, ale tutaj full ofensywa wjechała.
O, starą se zamknij, kurwo.
Nie no, ale że aż tak agresywnie tutaj.
Sam se zamknął drzwi przed mordą i coś pierdoli.
I chuj, stoimy tu.
No kurwa, róbcie te taski, wieśniaki jebane.
No ja już mam.
<laughs> Ostatni został.
Nie no, kto jest taki upośledzony?
O kurwa.
O nie.
Nie, no kurwa,
Nie.
Jest!
ja nie miałem to zrobić.
S! Mówiłem, że ta pryszczata szmata jest!
Nie. Nie mogę.
A kto to piekarz? Piekarz?
No.
Ja byłem.
Kurwa, abym dał na młodziutkiego.